Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale z Genshin Impact. Czwarteczek, czwartunio, z tego co wiem, jutro wchodzi nowy event, także dzisiaj no, za dużo wam niestety nie pokażę, ale z tego co widziałem po komentarzach, to prosiliście mnie o to, żeby były materiały z mojego alta, także proszę, wedle życzenia alcik jest, jest C sześć Lyney i jest Wanderer, nie świeżo wywiszowany, można by powiedzieć. Jak widzicie, jest on już na poziomie dziewięćdziesiątym, zebrałem, uwaga, godzinę przed końcem patcha, nie? Siadłem, stwierdziłem, że dozbieram. Poprosiłem tam znajomego, tam sam na alta wszedłem i udało mi się, dozbierałem na Wanderera grzyby. Nie polecam tych grzybów ogólnie, w sensie to... Nie wiem kto to... <laughs> Straszne w ogóle do zbierania. I jeszcze w dodatku tego one są schowane za questami, nie? Czyli ja musiałem pożyczać konto, żeby móc je sobie zebrać. Jeśli chodzi o jego build, to wygląda to mniej więcej tak, że przerzuciłem po prostu wszystko z Heizou, czyli to mamy dwadzieścia dwa i pół na sześć i sześć, czyli no trzydzieści crit value jest. Tutaj mamy dwadzieścia osiem, to tak fajnie nawet. Tu jest dwadzieścia na sześć i znowu trzydzieści crit value, na, tym razem na Sandsie. Tutaj czternaście na pięć osiem, czyli w miarę taki znośny goblet i trzynaście procent crit damage'a do crit rate'owego czapki. Ostateczny rozrachunek siedemdziesiąt cztery na dwieście. Także chyba nie jest źle. Wiem, że zawsze mogłoby być więcej, no i tak dalej, i tak dalej, ale jeszcze pragnę zauważyć, że nie zabierałem się za talenty i tego dzisiaj chciałbym zacząć i jeśli się nie mylę, to u niego się ulepsza ataki. W sumie co to daje? Jak to zleveluję, to... Aha, to daje normal attack damage jeszcze bufuje. I to też jest ważne. Same ważne rzeczy. Dobra, to ja może klasykiem dzisiaj polecę.
Teraz klasykiem będę leciał.
Ale, ale nie tym klasykiem, co myślicie. To nie, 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 żadnego Jabłonowskiego tu nie będzie. <laughs> Polecę klasykiem i zrobię po prostu sześć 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 na talentach. A może nawet... A może nawet nie, a może siedem siedem siedem? Ogólnie to dziękuję za informację. I tak, ja zdaję sobie sprawę, że Wanderer jest ciężki do zbudowania, jeśli chodzi o jakiekolwiek drużyny. Jest to niestety albo niestety ten D P S, ten D P S, który wymaga jednak dużego zaopiekowania się nim, no i jednak budowania pod niego całej drużyny. Także o ile może na dwunastkę go brać raczej nie będę, bo do tego będę delegował mojego super C sześć Lyney'ego, o którym ciągle mówię. No nie wiem, jakbyście mieli jedną postać C sześć, to też byście o niej ciągle mówili, nie? No chyba nie jestem inny. A może jestem inny, to możecie napisać w komentarzu, że jestem odklejony. Ale te niższe poziomy to sobie, myślę, że te pierwsze trzy to sobie dzisiaj właśnie Wandererem strzelę. Tak dla sportu. No i co? Wishowanie to już mówiłem, jeśli chodzi o wishowanie, no to ono będzie na Chciałem powiedzieć, że będzie na dniach z jakiegoś powodu. E, możliwe, że będzie w poniedziałek bardziej niż we wtorek, ponieważ okazało się, że na studiach w miarę będę żył. Nie mam jakichś y, wielkich y, rzeczy. Na szczęście nie jest aż tak gęsto, jak mogłoby być, jeśli chodzi o to, o mój plan, jaki tam mam. Ej, no Wanderera ziągli może być chyba, nie? Supporci mi się pokrywają. Kazuha i wziąłem... Siu, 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 siu. Tu dam Bennetta jednak, bo jest C sześć i bufuje Pyro Damage bonus. No tutaj robi wapa, a tutaj robi buffa. Tu jak tam Zianik będzie buffowała, to też. Dobra, kawa wypita. Także zrobię coś takiego. No i sobie polecę. Znaczy, mając takie chyba talenty i artefakty, to nie będzie mi to dużo przeszkadzało. O nie, no nie złapało. Skill issue. Wczoraj na mainie w ogóle Abyssa robiłem. W sensie jest ten streamer's event, nie, o którym często wspominam. I jest trzydzieści godzin do wyrobienia w tym patchu znowu. I wiecie, ile Hoyo daje kontentu na te trzydzieści godzin? Nawet tak spojrzałem, dosłownie przyjrzałem cały ten patch. Najnowsze achievementy, jakie doszły, poza Archon Questem, to jest teatr, który będzie dopiero od lipca. A gdy będzie lipiec, to nie będzie już streamer's eventu. To nie robi sensu, Hoyo!
Rain cutter.
Także ja ogólnie mam lipę, bo będzie mi, muszę robić mint picker action. Mówię, nawet nie za bardzo jest mi po drodze, żeby robić... Yy, nie, co nie po drodze. Yy, altkonta nie mogę za bardzo nawet pograć. Oj. A, wystarczyło. Altkonta nawet nie za bardzo nie mogę ruszać, ponieważ tam chcą, żebym streamował na, na głównym koncie z widocznym U I D cały czas, także trochę lipa, bo jakby szczerze, jakbym mógł jeszcze grać na dwóch kontach, to to by jakoś przeszło, bo bym sobie odpalał tego alta, powiedzmy, tutaj jakiegoś Arkona odpalił, czy coś jakiegoś starszego, co, cokolwiek, nie? No i by poszło. A tak, to siedzę na tym mainie, wszystko wyzbierałem, mięta jak wiecie, to już też powoli limit podchodzę. Jak nie wiecie, to, to już wiecie. No po prostu już nie za bardzo mam co robić, nie? Voila. Także trochę lipa z tego powodu. Jeżeli ktoś by chciał, to ja będę mógł ewentualnie z chęcią pomogę po prostu. Jeżeli ktoś chce pomocy na świecie, żeby z nim pochodzić, pozbierać skrzynki może na niższym A R-ze, to wiem, że nie zawsze jest tak łatwo w tym Genshinku. No myślę, że z chęcią mogę pomóc. Bo szczerze, no lepiej jakbym komuś pomagał, niż jak będę siedział i będę nic nie robił, nie? No i znowu bursta nie użyłem. Jeszcze chyba nie jestem przyzwyczajony do grania tym ludzikiem.
Body and mind. Rain cutter. I'll settle this.
Dobra. Ja tak patrzę w ogóle, nie? To on coś tam bije, nie? Ale teraz nie pokazało. Ale pokaż ile. dwanaście tysięcy. No i bufy takie, no żadne, nie? A, chyba jak mam hydro na sobie od Xingqiu, to mam przedłużoną staminę. Ej, to w sumie to dobrze, że wziąłem Xingqiu. Trochę tam wiem, jak on działa, może nie w stu procentach. I ogólnie w poniedziałek bardziej będzie film informacyjno-pogadankowy i będzie jeden temat, który się wydarzył. Kto był wczoraj na streamie, ten wie. Ja go na razie dzisiaj nie będę poruszał, ponieważ jeszcze no wszystkiego nie wiem, bo jeszcze na pewno nie będę robił z tego tytułu miniaturki, bo to myślę, że byłoby troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę faux pas. Także... Ale jeśli ktoś wie, o co chodzi, no to może wypowiedzieć się w tym temacie ewentualnie? Oczywiście tam bez y, ników, jeśli można. Bym prosił. A ja co? A ja co za Abyssem? Nie no, spoko się gra.
Rain outlines your fate.
Coś tam sobie klepie. Kopniaki sprzedaje. <laughs> Nieźle, nieźle. W ogóle chyba nie mam dostępnego tego questu z y, Kusanali, gdzie dostaję od niej y, na możliwość nazwania Wanderera, także on u mnie dalej jest Wandererem i nie mogę za bardzo tego zmienić. Może Fischl byłaby lepsza, bo miałem zbudowaną pod, pod, y, pod supporta, nie pod physical attackera. Że mówię, no najszybszy content to dopiero jest jutro, będę mógł nagrać sobie, nie wiem, na poniedziałek albo na... bardziej na środę przyszłą nawet, czy... Genshin nie dopieścił. Ej, bije po dziesięć tysięcy. Co tu się stało? Dobra. I kopa. No nie padł. Dobra. No dobra. O. Nice. <laughs> Ej, nawet tak nie odczuwam tego, że jakoś nie potrafia nim grać, czy mam zły team. No ale bez przesady gram na Chamberze. Znaczy na florze dziesiątym, no to. Floor dziewiąty. A! No właśnie, to tak wygląda mniej więcej, że klikam E na linii i wszystko się, się zmeltuje. Elemental Burst, to tak nie te konto, nie?
Rain cutter, I'll settle this.
Zamiast tej kuki bym grać Ventiego. No jest taka szansa, nie? Że mógłbym. Ale czy robi mi to dużą różnicę? No już chyba nie do końca. Nie no, cieszę się, że mam tego Wanderera, nie? Że on jakoś tam wyleciał mi. Miałem też szczęście. Bo szczerze, no nie zawsze mogę przegrać pięćdziesiąt pięćdziesiąt, nie? Wishy miałem dość mało. Więc... A wiadomo, jak to w Genshinie jest. Okej. Coś tam zadaje. Lata sobie, nie? To jest <laughs> chyba duży plus tej postaci. Ale na zwykłym świecie, tak jak patrzyłem, jak grałem, to tak szczerze... No to latanie jest fajne, żeby coś ten, ale do góry się nie da podlatywać, nie? Jednak.
Dobra. Wishap X D. No i tak to leci, tak to leci, no. Chciałem sobie pogadać, chciałem pokazać, że Wanderera mam zbudowanego. No i tego się chyba będę trzymał, nie?
Rain outlines your fate. Huh?
Dobra.
Witness the power.
Lecimy z tematem. Robię tak.
Our bond is strong.
I pół. A bo on ma A O E, ja tego nie wykorzystywałem.
You dare to gaze upon me?
Okej. W sensie jakiś koślawy team pod Electrocuta z Wandererem w ogóle X D. Zhongli jako support, brak Faruzan, brak Bennetta, brak czegokolwiek. Wy- wyczyściłem w dwadzieścia sekund tamto. A wiecie, ile czasu potrzebuję, żeby nim wystrzelić ataki? To nie jest tak, że ja jednym autosem wszystko wywalam, nie? A pomimo tego, że mam C sześć. Ja muszę wystrzelić jeden, dwa ataki, jeszcze E użyć. To, uwaga, ciekawostka, to wychodzi prawie, że podobny czas. To niezłe akurat.
I'm going in!
Step right up.
O nie, nie, linii nie krytnął.
Here comes the finale.
No co ty dajesz? O, teraz krytnął. <laughs> I go wywalił z butów. Dobra, jeszcze jedenastkę chyba zrobię. Nie będę was już dzisiaj na pewno męczył na dwunastce, bo po pierwsze to już było, także jeżeli ktoś nie widział, to zapraszam na YouTube'a. A jeśli chodzi o mnie, no to też mi się szczerze nie chce teraz tam nasuwać, bo wiem, że Wandererem to na pewno tam nie pójdę. Nie mam na to psychy, no psycha, tak, że tak powiem. A jeśli chodzi o Liniego, no to już wszyscy widzieli. To chyba, że chyba, że bardzo byście chcieli zobaczyć jeszcze raz, może nie wiem, będę grał lepiej tym razem, wątpię. No to zawsze możecie o to napisać w komentarzu. Dla mnie to jest free content, nie? Ogólnie, czy, ogólnie mam pytanie, czy byście chcieli zobaczyć odcinek, jak tym Linim po prostu lecę po wszystkich bossach w Teyvat, jakie obecnie są dostępne do pokonania, tak po prostu, tak ile mi to mniej więcej czasowo zajmie? Oczywiście, no nie licząc Pyro kostki, ponieważ jak wiecie, Pyro kostka nie przyjmuje Pyro obrażeń, więc byłoby to niesamowicie trudno ją zbić, więc wszystkie bossy poza Pyro kostką, którą ewentualnie mogę podejść, nie wiem, fizyką obrażeniami, ale to, to nie robi większego, większego sensu, to, to nie. Ale resztę jak najbardziej mógłbym.
Fallen leaves adorn my night.
Na przykład Pyro Resi Knife yy, już jest, że tak powiem, nieodporny na Pyro obrażenia i o ile jest to, można go wolniej robić, to po prostu no można, nie? No i ja, no naprawdę on jeszcze to wypuścił. Zaś taka Anria.
And voila!
Dobra, zaczynam żałować, że nie wziąłem Zhongliego tutaj, nie?
I'm going in!
Zaczynałem wkurzać. No ale jeszcze overloada dostałem!
Nature.
Wystrzelił.
Tide. The birds call.
Paskuda. Ma zapominam z C trzy Kazuchy korzystać.
Przecież E kliknąłem.
Stay calm.
On
A round of applause.
szybko to naładował. Nobek. Nobek, bobek. Dobra. No i nawet nie pokazało, ile zadałem, ale dużo. No i zaś ta jedenastka. To są grzyby.
Let me weave you a verse. Lightning
The wind rises.
Dobra, lecę z wami. Grzybami.
Bow your head.
I kopa wam wszystkim od razu. Czy nie? Zagranie kopa na początku nie było za mądre? Oj, chyba nie było.
Squall and fury.
Dobra, lecę. Ja się będę przejmował mądre czy nie mądre, jak i tak ich pokonuję. Siekam ich powietrzem. A, ten strzela w słupek. Ej, ale głupek. Ale głupek strzela w słupek.
Rain outlines your fate.
Solidify!
Rain cutter.
Dobra.
Stand with me.
Behold!
Wow! Ale młyn! Ale młyn!
Know your place.
Leć, let's go.
Guide you.
Ej, to był niezły młyn, muszę przyznać.
Let me weave you a verse.
Okej, uderzyli? Chyba tak. Ale trochę tylko.
Out of my way!
W normie.
Rises.
I pół, i pół, i po dwadzieścia koła. <laughs> Ej, nie no, bawię się, nie? W sensie spoko jest. Przy, przyjemnie. Energy Recharge'a więcej. Co mamy? A, lepszy Energy Recharge niż tak suchy atak, szczerze. Bo przesadzony Energy Recharge jest spoko, a atak to tam... Mam dużo ataku, nie potrzebuję więcej, nie?
Step right up.
No, po co mi atak? Możecie już nie mieć tych dwóch H P? Dzięki. Dobra. O, nie padł.
Let's get this show on the road.
Aleluj. Ło. Dobra, fajne, fajnie po sto tysięcy. <laughs>
Behold!
Dobra, jazda. Slime wielu elementów kontra Nemo postać to zawsze jest fajne do grania.
Dare to gaze upon me?
Slime wielu elementów. Ty, do kolegów wracaj.
This is order.
Łuper, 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 sla...
Rain outlines your fate.
Nie, nie dosięgłem. O ja, ale dupa. Dobra. Wyswirluję was.
Witness the power of Guhua. Our bond is strong.
Dobra, Wooper Flowery oddały. <laughs> Jeśli chodzi o ukazanie mojego skilliszu.
Bow your head.
Kopnij tam to. Ło. A, nie zahaczyło tego, ojoj.
Know my sword.
Ale hitbox to ma mały.
Let me weave you.
Dość punktowy.
The wind rises.
O! O! Ale tam weszło.
I'll settle this. Dissipate.
A. Lecimy. No, z daleka będzie bił. A. Nie za przyjemnie.
Know your place.
Okej. Okay.
Huh?
Rozeszli się jeszcze.
Rain outlines your...
Dobra, nie będę chyba już ten używał Xingqiu.
The wind rises.
Starczy. Cyk, cyk. Normal charge ataki. Let's go. No i jedenaście trzy. Także sportowe, sportowa rozgrzewka na Wandererze myślę, że zaliczona.
Going in!
Reszta to już jeszcze no na dwunastkę nie wezmę, bo trochę jednak mi się wydaje, że jeszcze no za mało bije i nie mam takiego wypracowanego teamu na nim.
Now disappear.
Więc musiałbym powtórzyć po prostu. Wow, ale sztuczka mi wyszła. Yo. Yo! jedenaście trzy zmeltowane w dziewiętnaście sekund. <laughs> C sześć Lyney w boju widzę. W boju.
Witness the power of Go Lightning purified!
Squall and fury.
A, oni są Anemo. No tak.
You dare to gaze upon me?
How dare you.
Order guide you.
Huh? Huh. Our bond is strong.
Dobra, lecę. A, bez Xingqiu to ja lecę, ale się skringe'ować chyba. Dobra. Damage less. <laughs>
No, my sword! Rain cutter! Dissipate!
Dobra, teraz lecę.
Squall and fury.
No, jedenaście ka, no to niepowalające. O kurde, nie wiem, że on wzleci. O dupa.
Out of my way!
O ja. I dobra, ja go mogę bić. To never mind.
Know your place. This is order.
Witness the power of Guhua.
Czekaj, pana to gościu.
Huh? Huh.
Co, podleciałeś, myślisz?
Squall and Fury.
Podleciałeś? Dupa, ja latam. Mamo, ja latam. <laughs> Za wysoko nawet latam.
Our bond is strong.
<laughs>
Solidify.
Rain outlines your fate.
Ej, dobra.
Let me weave you.
Już wiem, co na miniaturze. Mam... <laughs> Mam wiem już, co zrobić na miniaturze dzisiaj. Mamo, ja latam. <laughs> Ej, no, ale jeszcze boosta nie zdążyłem kliknąć na koniec.
Cry louder.
I co, i to jest ostatni przeciwnik. Widzę, że powtórki nie będę musiał robić.
Stand with me.
Także dobrze, chyba. Bo to jest dość, z tego co wiem, dość trudny abyss, jeśli chodzi o takie początkowe post- buildy postaci niewymaksowane. Ale... No Lyney zrobił dwadzieścia sekund, nie? No tak jakbym tutaj nie dał rady, no to już byłby przypał, nie?
Wretched vermin.
No i kopniak zwycięstwa, fa. Kopniak zwycięstwa. Ja dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że wam się podobało. Taka y, pokaz. To było, był C sześć Lyney, był C sześć Lyney, był Wanderer Progress, był Wanderer Progress. Czy czegoś więcej potrzeba do szczęścia? Myślę, że nie. Także ja dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia na Twitchu oraz zapraszam was na Discorda. Na razie, hej pa. Cześć!